Siemanko, moi drodzy, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będzie Crypto Combo i będzie wspomniane praktycznie o wszystkim. Czyli pójdziemy sobie do kondycji rynku, później sobie zobaczymy na mojego Twittera, co tam AI naskrobało, a następnie przejdziemy do airdropów, testnetów, będzie trochę o SpotGrid botach, będzie trochę o Raven Questie, o Thunder of Midgaard i tak dalej, i tak dalej. Trochę zakładek mam tutaj potwieranych dla Was, także, moi drodzy, zapraszam do oglądania. No i na samym początku nie zapominajcie o łapce w górę, subskrypcji, komentarzu i lecimy do obecnej sytuacji na giełdzie. No i, moi drodzy, jak widzicie, Bitcoin po 83 tysiące dolarów i jeśli chodzi o takie najnowsze newsy, no to możemy sobie przeczytać codziennie taką skróconą wersję. Michael Saylor apeluje do rządu USA, by ten zakupił aż 25% całkowitej podaży Bitcoina do 2035 roku. No i nie ukrywam, że ten punkt mi się podoba i ciekawy jestem, czy kiedykolwiek Stany Zjednoczone będą w stanie mieć 25% całkowitej podaży Bitcoina. No byłoby naprawdę mocno, jeśli chodzi o posiadaną ilość bitcoinów w swoich rezerwach. Analityk Timothy Peterson ostrzega, że brak cięć stóp procentowych przez Fed w 2025 roku może prowadzić rynek w trend spadkowy, prognozując minimum ceny bitcoina na 57 tysięcy dolarów. No i to jest cena bitcoina, którą niektórzy chcieliby widzieć, a zdecydowana większość jednak nie, bo wolelibyśmy iść w tą drugą stronę. A czy tak będzie? Zobaczymy, no bo tutaj mogą być też jakieś delikatne naciski ze strony Trumpa, aby jednak tutaj ta gospodarka cały czas gdzieś pięła się w górę. No ale dobra, lecimy teraz do testnetów. No i, moi drodzy, od 19 lutego mamy testnet Monad już na żywo, więc jeśli jeszcze nie klikaliście, to pamiętajcie, że mamy już ten testnet live. I oczywiście mamy tutaj tą stronkę do testnetu. No i tutaj takie podstawowe rzeczy jak Get Testnet Tokens, czyli zdobądź te tokeny, Build Your Fantasy Top Deck, czyli zbuduj swój fantazyjny top deck, Make a trade, czyli zrób transakcję, no i Explore the Monad Ecosystem, czyli odkryj ekosystem Monad. No i tutaj na dole mamy też właśnie NFTs on Monad, mamy Trending, Fantasy Top, mamy też właśnie Make Your First Trade, czyli zrób swoje pierwsze transakcje. No i tutaj na dole mamy jeszcze Featured App, no i mamy tutaj trochę tych aplikacji. Oczywiście pierwsza rzecz, jaką robimy, no to łączymy się tutaj naszym portfelem, bądź podajemy tutaj Enter Wallet Address i klikamy Get Testnet Mon. I w tej chwili czekamy na nasze testnetowe mony, z tym, że niestety, jak widzicie, jest teraz komunikat, że chwilowo testnet, znaczy phase out jest zamknięty, jest currently closed, więc niestety będziemy musieli tutaj wrócić do tego później, więc jeśli Wy oglądacie później to wideo, to sprawdźcie, bo być może ten kranik jest tutaj już otwarty. No i kolejna strona Paws Community. I tutaj sprawdzamy, czy przyznaje nam się alokacja Paws i jest to dla holderów UP, Bonk, Giga, ME, Pengu i WIF. No i poza tym, że musicie być holderami jednej z tych kryptowalut, no to oczywiście jeszcze musicie być aktywni właśnie na Phantom Wallet. No i oczywiście klikamy sobie Connect Solana Wallet. Wybieramy sobie tutaj Phantoma, bo w większości przypadków podejrzewam, że będzie to Phantom. Łączymy oczywiście naszego Phantoma, klikamy Connect i tutaj klikamy sobie czyk pause. Tymczasem lecimy dalej, mamy Somnię, tylko że niestety u mnie jest jakiś problem dzisiaj z tym testnetem. To jest kolejny testnet, moi drodzy, ja link Wam zostawię w opisie tego wideo, aczkolwiek dzisiaj nie mogę się połączyć z tym testnetem, więc coś mi tutaj ewidentnie świruje, po prostu coś mi tutaj nie działa, aczkolwiek sprawdzimy jeszcze raz, może mi się teraz to tutaj połączy. No niestety, będę musiał to spróbować na innej przeglądarce, bo coś mi tutaj nie chce właśnie chodzić. No tak czy inaczej, moi drodzy, Somnia, kolejny testnet do wyklikania i lecimy dalej. Mamy tutaj AI Hub XYZ, no i ja tutaj zacząłem robić kilka misji, aczkolwiek czekam jeszcze na ich weryfikację. Odświeżymy sobie też stronę, zobaczymy, czy któryś post przyszedł już weryfikację. Jeszcze żaden, więc total IQ points jest równy 0 na moim koncie. A jeśli chodzi o to, co tutaj robić, no to moi drodzy, na tym testnecie głównie tutaj uczymy, trenujemy naszego AI, odpowiadając na naszym Twitterze. Więc ja po prostu do tego użyłem osobnego Twittera, no i tutaj macie oczywiście deadline, stare i nowe posty, więc po prostu klikamy sobie Train the AI i tam w odpowiedzi na Twittera musimy odpowiedzieć na to pytanie, tak? No i w ten sposób szkolimy naszego AI, zdobywamy punkty i oczywiście to jeszcze musi być zweryfikowane, więc jak widzicie, ta weryfikacja trochę trwa, bo ja ponad pół godziny temu zrobiłem sobie tego posta i jeszcze mi tego nie zweryfikowali. No więc trochę pewnie poczekamy. Tak czy inaczej, link znajdziecie w opisie tego wideo. Jest to prosty testnet do przeklikania. Lecimy dalej, moi drodzy, Raven Quest. No i tak jak Wam wspominałem, 14 marca mamy tutaj właśnie start, aczkolwiek wczoraj mogliśmy, czyli 8, mogliśmy już potwierdzić naszą nazwę użytkownika w grze, czyli stworzyć postać, zaklepać sobie nazwę. Dzisiaj o godzinie 21 będzie claim landów. No i właśnie, a propos samej gry, to taka ciekawostka, że przy instalacji launchera, ponieważ teraz mamy launcher, wcześniej go nie mieliśmy, w tej chwili mamy launcher i mamy też grę, to uwaga, jak instalujecie launchera, to instalujcie go w innym folderze niż później zainstalujecie grę. Czyli jak odpalicie launchera, to później miejsce docelowe do instalacji gry podajcie inne niż tego launchera, ponieważ będziecie mieć błąd i gra Wam się nie odpali. Ja tak miałem, zastanawiałem się, co jest właśnie nie tak, co jest grane i w końcu do tego doszedłem, więc po prostu zainstalujcie sobie launchera w innym miejscu niż grę docelowo, nie może być w tym samym folderze, bo będzie się to kłóciło i gra Wam się nie odpali. Czyli dzisiaj dla tych, którzy mają landy, którzy je kupowali, po prostu będzie już claimowanie miejsca pod ten land. I następnie można już powiedzieć śmiało, na prostej za 5 dni ruszamy właśnie z tą gierką 14 Marca. No i tak jak wspominałem też wcześniej, będziemy musieli tutaj mocno przysiąść na samym początku, aby po prostu gdzieś tam w tej topce się utrzymać i w zależności od tego, jak bardzo mocno będziemy cisnąć, no to też tak bardzo mocno będziemy zdobywać tutaj złoto, silvera i tak dalej, co będzie się prawdopodobnie też przekuwało w jakiś sposób na tokeny. Oczywiście na chwilę obecną jest to spekulacja, bo nie wiem, jak ta ekonomia będzie wyglądała w grze wraz z tokenem, ale wszystko okaże się w praniu już po 14 marca. No i moi drodzy, lecimy dalej. Empty Tower i w zasadzie to Thunder of Midgard. No i po tym, jak udostępnili ataki, sporo ludzi się obraziło, sporo graczy przestało grać, klikać, aczkolwiek, moi drodzy, nie poddawajcie się, wierzcie mi na słowo, jeśli będziecie dalej aktywni, nieważne od tego, jak sobie radzicie, czyli jak bardzo was zerują z surowców, to i tak będzie się Wam opłacało. I tutaj wiem, że twórcy szykują coś nowego, szykują globalne, grube zmiany, o których jeszcze nie mogę powiedzieć, jeśli chodzi o to, co będzie tam konkretnie robione. Wiem, że coś grubego nadchodzi, więc tyle Wam mogę zdradzić, więc po prostu warto sobie klikać, nawet jeśli Was zerują, spoko, znajdziemy na to rozwiązanie. Mamy też zakładkę Thunder of Midgard właśnie na Discordzie Maniacy Biznesu. Jeśli Was jeszcze nie ma w naszej gildii, to też wbijajcie i wbijajcie na Discorda i tam razem zadziałamy sobie przed tym, aby nas tak bardzo tam mocno nie grabili. I lecimy, moi drodzy, dalej. 19-20 marca, tak jak wspominałem wielokrotnie, jest MBX, na którym też będę miał swoje workshopy, także 19-20 marca w Warszawie. I uwaga, kandydat na prezydenta Sławomir Mentzen również będzie miał tam jakąś swoją prelekcję. Zobaczymy, może uda się z kandydatem na prezydenta zrobić tutaj jakiś krótki wywiad. Jeśli tylko się uda, to oczywiście wrzucę Wam na kanał YouTube, aczkolwiek podejrzewam, że mnóstwo ludzi będzie miało ten sam pomysł, więc nie wiem, czy po prostu uda się tam dopchać. No i oczywiście, jeśli nie macie jeszcze biletu na Next Block Expo, no to możecie go albo wygrać i za chwilę Wam pokażę jak i gdzie, lub po prostu kupić z kodem Maniacy Biznesu i ten kod da Wam 10% zniżkę. No i a propos tego, jak zyskać darmowe bilety, mamy taką inicjatywę jako jednego ze sponsorów właśnie tego wydarzenia od OKX. Mamy wpłać depozyt i handluj, aby zdobyć darmowe bilety na MBX. Mamy to od OKX-a, więc praktycznie nawet ostatnia literka się zgrywa, zobaczcie. No i jeśli chodzi o to, co trzeba tutaj zrobić, no to oczywiście zarejestrujcie się z linku, który znajdziecie w opisie tego wideo, to jest reflink i oczywiście tutaj mamy kilka wymagań. Pierwsze zadanie to wpłać minimum 200 euro w kryptowalutach lub w walucie fiat, czyli obojętnie jak wpłacimy, ważne, żeby to była równowartość ponad 200 euro, więc najwygodniej myślę, że 250 dolarów wystarczy Wam bez problemu, aby to pokryć. Kolejne, utrzymać wartość depozytu przez co najmniej 2 dni. Więc przez 48 godzin trzymamy ten nasz depozyt, aby po prostu ta wartość średnio wyniosła ponad 200 euro. No i jak mamy to zrobione, no to jeszcze osiągnij łączny wolumen obrotu na poziomie co najmniej 600 euro na OKX. No i moi drodzy, to też jest łatwe do spełnienia. No i tutaj jak klikniecie handluj czy pierwsze kroki, jeśli nie jesteście niezalogowani, to oczywiście będzie Was kierowało do rejestracji. Więc w tym przypadku najpierw się zarejestrujcie, później przejdźcie na tą stronę i tutaj bez problemu wypełnicie już właśnie te misje. Jeśli chodzi o czas trwania, no to tutaj mamy od 7 marca do 16 marca, więc został nam jeszcze równy tydzień. No i moi drodzy, lecimy dalej. A propos OKX-a, mamy też 18 marca właśnie warsztaty w Warszawie. I uwaga, bo tutaj OKX zaprasza każdego. Oczywiście spośród osób, które się zapiszą, będzie część osób wybranych, które mogą iść na te warsztaty. I tutaj tak, co możemy zyskać na warsztatach? Zdobądź ekskluzywne informacje o najnowszych trendach branży kryptowalut, spoko, aczkolwiek myślę, że to Was nie przekona. Porozmawiaj bezpośrednio z menadżerami produktów OKX i wpłyń na przyszłe produkty. A, myślę, że to też Was nie przekona, ale uwaga, kolejny punkt myślę, że będzie dla Was jednym z tych kluczowych. Otrzymaj równowartość 100 euro w kryptowalutach bezpośrednio na Twój OKX Wallet w podzięce za Twój czas. No i myślę, moi drodzy, że ten punkt będzie Was bezpośrednio przekonywał do tego, aby wziąć udział w warsztatach. A poza tym jeszcze macie tutaj bezpłatny lunch i networking z innymi pasjonatami kryptowalut oraz otrzymasz zwrot kosztów podróży w obie strony do 50 euro, czyli 150 euro plus jedzenie i networking. Myślę, że moi drodzy, nie ma nic lepszego, jeśli chodzi o właśnie takie warsztaty na Blockchain Week, no bo od poniedziałku do piątku mamy Blockchain Week w Warszawie, jest to też właśnie inicjatywa Next Block Expo, także moi drodzy, będą różne side eventy, będą różne after party, before party i tak dalej, no i to też jest częścią właśnie OKX, warsztaty są też częścią tutaj Blockchain Week. No i oczywiście tutaj mamy miejsce, lokalizację i mamy też pytania, więc tutaj też trzeba na to odpowiedzieć. Oczywiście link do tego formularza znajdziecie w opisie tego wideo, przy czym pamiętajcie, aby zarejestrować się jeszcze z mojego reflinku, bo to da Wam dodatkową korzyść i uwaga, jaką dokładnie? Ano już przy okazji tych wszystkich kampanii z OKX-em, no to stwierdziłem, że udostępnię też jeszcze tą jedną. Mamy coś takiego jak zdobądź 30 euro właśnie w Bitcoinie. Po pierwsze za depozyt przynajmniej 500 euro podczas trwania kampanii. Trade and cumulative of 500 tutaj euro in spot, czyli po prostu zrobimy volume na spocie na co najmniej 500 euro, czyli po prostu to, co wpłaciliście, wystarczy, że kupicie coś, sprzedacie i jest już gotowe. No i ostatni punkt to trade a cumulative, czyli po prostu zróbmy też obrót na 500 euro, ale na botach tradingowych. Więc myślę, że tutaj na jakichś wąskich siatkach można odpalić to na Bitcoinie i po prostu jak będzie szło nie w tą stronę, co trzeba, no to wyłączyć tą strategię. Także moi drodzy, takie kilka punktów a propos OKX-a.
No i poza tymi wszystkimi bonusami, które możemy zgarnąć jeszcze od OKX-a, no to jest afterek właśnie 19, czyli po pierwszym dniu NBX-a mamy też afterparty od OKX. No i oczywiście link też Wam zostawię w opisie tego wideo, abyście się mogli rejestrować, jeśli wybieracie się na Next Block Expo. No i moi drodzy, jeszcze z dzisiejszych update'ów, no to update strategii i grid botów, jak one sobie tutaj radzą na takich testowych kwotach, jak tutaj widzicie, małe kwoty i zobaczcie, mamy linka Solana i XRP na plusie, akurat pierwsza linia i w drugiej linii mamy tutaj Bitcoina, Ethereum i Tona na minusie. Jeśli chodzi o Tona, no to to była jedna pozycja z tych wszystkich sześciu pozycji, gdzie był po prostu dany ton na pół do USDT-ków. Nie był kupowany ten ton za USDT-ki, więc jakby no to mi nie przeszkadza, że jest na minusie, bo i tak ta cena tona spada, więc co mi za różnica, czy trzymałem go w portfelu, czy po prostu dałem sobie na tą strategię. No ale niestety rynek w tej chwili mamy, jaki mamy, jak widzieliście, Bitcoin na poziomie 83 tysięcy dolarów, więc wszystko nam tutaj spada, aczkolwiek to dobrze w przypadku grid botów, które mają tą siatkę rozłożoną poniżej jeszcze obecnych cen zakupowych, ponieważ spadniemy do zakupów i jeśli później się odbijemy, no to oczywiście te boty będą wszystko sprzedawać na plusie, więc ja osobiście się cieszę. No i oczywiście jeszcze przy okazji CoinEx mamy też jeszcze przez 15 godzin mining pool, TKP na CoinEx, więc o tym też pamiętajcie. I na BitGecie, moi drodzy, też jeśli chodzi o Sol USDT, też mam tutaj rozłożone właśnie na siatce zasięgowej, na Gridbocie Solanę i tutaj mamy troszkę więcej na minusie, ale przez to, że jest tutaj 500 dolarów właśnie jako kwota początkowa. Przy czym uwaga, mamy tutaj zysk z siatki już na poziomie prawie 20 dolarów i możemy sobie na przykład tutaj tylko i wyłącznie wypłacić zysk. Klikamy sobie wtedy wypłacić zysk i 20 dolarów zysku już sobie wypłacamy z tej siatki. Więc im bardziej będzie nam tutaj bujało i będzie góra, dół, góra, dół i tak dalej, tym lepiej dla naszych grid botów. No i moi drodzy, ostatni update a propos ZND. Pamiętajcie, że tutaj ten airdrop trwa do 25 marca i tutaj liczą się te punkty, które nabijacie za trade, za earn, no i oczywiście codzienna aktywność, czyli staking tokenu ZND, holding tokenu ZND i wolumen na Zonda Crypto. Czyli tak naprawdę jeśli robicie trading, to robicie też wolumen i robicie tutaj właśnie ten trade. Więc macie dwa w jednym. No i oczywiście te punkty, które mieliście przed 25 lutego, one zostały jakby zerowane w pamięci, można tak powiedzieć. I tutaj od 25 do 25 marca to, co Wam naliczy, jeśli będzie to przynajmniej 10 tysięcy punktów loyalty, no to będziecie brać udział w kolejnym airdropie ZND, plus do tego to wszystko będzie pomnożone przez osiągnięcia, które dostaniecie w aplikacji. Czyli jeśli w aplikacji załóżmy, że zdobędziecie pierwsze miejsce i załóżmy, że to będzie mnożnik razy 4, no to jeśli zdobędziecie 10 tysięcy punktów, to z mnożnikiem razy 4 macie 40 tysięcy punktów i na podstawie tego rankingu dopiero będzie przyznawany airdrop. Także moi drodzy, to już wszystko w dzisiejszym odcinku. Pamiętajcie jeszcze standardowo na koniec o łapce w górę, subskrypcji, komentarzu i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!